Drodzy Państwo, trzecia część, czyli jesteśmy po części tej pierwszej wstępnej, takiej intro, prefacji, po części drugiej, takiej relacyjnej, można powiedzieć, ale też porządkującej te obrady, żeby te obrady były uporządkowane. I wchodzimy w część trzecią, drodzy Państwo, czyli tą chyba z punktu widzenia tych słuchaczy, którzy oglądają i słuchają, najważniejszą, czyli co mają senatorowie tutaj obecni do powiedzenia w ramach tego porządku, który odczytaliśmy i w ramach swoich własnych doświadczeń i w ramach tego, co sami widzą za zagrożenia. Czyli prosiłbym Was raczej o to, żebyście w pierwszej kolejności wyspecyfikowali też enumerycznie najważniejsze rzeczy, które Wy widzicie i poruszyli te kwestie, które wydają Wam się z tego porządku najważniejsze. Także Panie Marszałku, oddaję Panu głos.
Dziękuję bardzo. Pośród tak wielu punktów zacytowanych przez Waszą Wysokość, tego, co nas gnębi i co nas tutaj osłabia obecnie w tym bycie politycznym, jakie jest trzecia RP. Słusznie zauważył król, że jest numeracja, jako że jest to w cudzysłowie trzecia matka, tak? A to są już macochy.
Tak.
Także pierwsza matka była i pierwsza matka zostanie. Jeżeli ktoś przedstawia swoją genealogię lub podaje swoje korzenie, to mówi z matki takiej i takiej, nie z drugiej, trzeciej, czwartej.
A szczególnie z macochy, nie?
Chyba że ktoś się urodził z drugiej matki ojca, prawda? No ale jednak to wtedy jest ta z drugiej żony ojca, tak? Więc w moim przypadku też było, że dziadek owdowiał, zostały dzieci i ożenił się po raz drugi i były kolejne dzieci. Moja mama właśnie z drugiej mamy jest, ale to była mama, nie macocha.
Oczywiście.
Więc tak to jest z Polską, niestety. 46 rok, po wojnie trzy razy tak. I cóż te trzy razy tak nam dało? Sfałszowane referendum, tak? Wszyscy do urn. To był rozkaz, to brzmiało, bo każdy miał prawo, każdy miał możliwość pójścia i zagłosowania. Ale o co? O co się bił? O co głosował? Nie miał żadnej informacji, co go czeka, jako że wojna zostawiła wielką dziurę w pamięci intelektualnej, w elitach przede wszystkim. No nie było tych, którzy by po prostu poprowadzili tą garstkę narodu, która została po II wojnie światowej, przerzedzona tak bardzo do jakiegoś rozsądnego wyboru. Czyli szedł tłum do urn, któremu obiecano, tak jak dzisiaj obiecuje się, ale z tego się potem nie rozlicza nikt. Pozostaje tylko po prostu rachunek do zapłacenia. Dzisiaj naszym rachunkiem do zapłacenia jest zaniedbanie w gospodarce, zaniedbanie w wojsku i wojna jest u bram Polski. Puka nam do drzwi. Dlaczego? No ponieważ było wszystko jakby rozpuszczone, wojsko rozpuszczone. Tak? Nie było poboru, nie było ćwiczeń, nie było przysposobienia obronnego, które dawniej było w szkołach. Młodzież strzelała najwyżej z kapiszonów albo na grach komputerowych. I to jest jedyna zdolność, którą dzisiejsza młodzież posiada. Są nieliczne grupy, oczywiście, obrona terytorialna i tak dalej, ale ileż trzeba pracy włożyć, żeby nauczyć, przysposobić. Obecne hasło, że będzie jakiś pobór, jakieś 200 tysięcy, ale czym?
Tak.
Z czym do ludzi, ktoś zapytał. Z czym do ludzi, jeżeli nie ma infrastruktury, nie ma pieniędzy, nie ma regulaminów, nie ma wyznaczonych osób, które będą tym kierowały, WKR-y.
Tak. Uczył Marcin Marcina, nie?
No więc po prostu hasło zostało rzucone. I co, cieszycie się? No cieszymy się. No ale co dalej? Tak samo jak cieszyliśmy się z tego 3 razy tak. Więc musimy wrócić do korzeni. A tym korzeniem jest Polskie, jest Królestwo Polskie. Ono zawsze było i ono do dzisiaj jest. Nikt jego nie unieważnił, nikt jego nie wykreślił z myśli, z uczuć, z serc Polaków, ponieważ tak zawsze było. Albowiem Królestwo moje nie jest tego świata, ale ja wam zostawiam tutaj to słowo i czyńcie sobie ziemię poddaną, niezdegradowaną. W przeciwieństwie do tego, co wszystko dzisiaj się dzieje, widzę, Polska już nie ma węgla, Polska już nie ma energii. Więc musimy po prostu czekać na zmiłowanie Pana Boga, który nam to wszystko ześle z nieba. Dlaczego? Bo nam się nie chciało myśleć, nam się nie chciało być sobą i myśleliśmy, że jakoś to będzie. Albowiem prawo i w cudzysłowie sprawiedliwość nam przychyli nieba. Niestety tak nie jest, co dzisiaj widać, a zima już jest za progiem. Dziękuję bardzo.
Pani Elżbieta chciała zabrać głos, także bardzo prosimy.
Ja chciałam podziękować za bardzo piękne wystąpienie króla i rzeczywiście ten katalog tematów jest bardzo duży. Nawet ja tutaj porządkuję sobie dzięki tej wypowiedzi pewną wiedzę.
Mhm.
I chciałabym tutaj poruszyć kilka tematów. To, w jakim momencie jesteśmy teraz jako państwo, tak?
Tak.
Bo jesteśmy w trudnym momencie, to wynika z tego, że jesteśmy krajem w bardzo trudnym położeniu geopolitycznym. Stąd ścierają tu się siły obce i to wiemy, że ciągle nami ktoś miota, że bardzo silna jest piąta kolumna.
Tak.
Czyli od właściwie rozbiorów de facto Polska jest ciągle pod czyjąś kontrolą.
Jeszcze przed rozbiorem.
Tak.
I to jest, no oczywiście, no bo wiadomo, wpływ na lekcje też tutaj obce siły miały.
Tak, oczywiście.
I w tym momencie, dopóki sobie tego nie uświadomimy, że ktoś panuje nad naszą edukacją i ktoś nam pisze naszą historię, stąd my wyciągamy fałszywe wnioski.
Tak.
I tu, o czym tutaj mój przedmówca mówił, tak, to jest jeden z elementów, tak, referendum. W związku z tym pierwsza podstawowa sprawa to jest historia, czyli prawidłowa interpretacja zdarzeń, które miały miejsce. Ja jako historyk tutaj z bólem muszę stwierdzić, że też mnie uczono fałszywej historii na studiach i dzisiaj, kiedy jest łatwiejszy dostęp do źródeł, możemy pewne rzeczy weryfikować.
Tak.
Bo jeżeli na fałszywym fundamencie działamy, to i wyciągamy fałszywe wnioski. I tak jest, tak, że ta manipulacja, która odbywa się dzisiaj w świadomości kolejnego pokolenia, jest budowana na fałszywych bohaterach. Proszę zobaczyć, Piłsudski, widzę sanacja, widzę PiS i Kaczyński.
Tak.
To jest analogia tak silna i te same błędy widzę robią, tak? Kiedy mówię o obozie sanacyjnym, to ludzie no, mnie atakują, tak? Wielki bohater, mamy przecież pomniki Piłsudskiego nawet w Gdańsku, niedaleko zresztą stąd, tak? Więc jeżeli mówimy, że klęska 1 września to jest wynik złej polityki sanacyjnej, to ludzie mówią, no ależ o czym ty mówisz? No jak? Przecież wielki wódz Piłsudski. Kiedy ja mówię, że 1 września i 17 września, jeżeli ucieka naczelny wódz Rydz Śmigły, to co to jest za bohater? Mało tego, mało ludzi wie, że Piłsudski nie dopuszczał zawodowych wojskowych, tylko otaczał się ludźmi, którzy kompletnie nie mieli przygotowania wojskowego. I Rydz Śmigły, proszę Państwa, skończył w Krakowie Akademię Sztuk Pięknych. I on był naczelnym wodzem. No i odsunięto Zagórskiego, Rozwadowskiego, ja nie będę tu wymieniać innych generałów, prawda? W związku z tym to pokazuje, w jakim kierunku poszła sanacja i dlaczego mieliśmy klęskę we wrześniu.
Tak.
No i ten 17 września, kiedy ucieka rząd, kiedy ucieka naczelne dowództwo, 7 generałów, którzy porzucają, o tym nie uczą w podręcznikach historii.
Tak.
Więc jeżeli my tylko pokazujemy Termopile, prawda, Westerplatte, pokazujemy Wiznę, pokazujemy pewne elementy, to ja jako kobieta nawet, bo ja nie jestem fachowcem od wojskowości, to widzę, że góra jest przegniła i gdzieś od stopnia kapitana, tak? Czyli od stopnia kapitana idzie ten polski element, który rzeczywiście dzielnie walczył w kampanii wrześniowej. I dopóki, tak jak powiem, nie uporządkujemy historii, to następne pokolenia będą fałszywie, fałszywie wyciągać wnioski i fałszywie będą działać.
Tak, tak.
I dlatego tu już wracam do aktualnej sytuacji, do tego, co robi PiS, który jest taką nową sanacją, bo dokładnie oni działają prawie kalką, tak?
Tak.
Prawie kalką. Co jeszcze jest bardzo niebezpieczne w tym wszystkim? Że nie ma ekonomii krwi w narodzie polskim, dlatego ta nasza substancja ginie i to kwiat umiera, tak? Kwiat ginie. I wszystkie te powstania, które były, były inspirowane z zewnątrz, bo ich rolą nie było obrony substancji polskiej i państwa polskiego, quasi, bo różne były jego formy, tylko instrumentalnie traktowano naród polski w ramach większego układu sił europejskiego czy światowego, bo to się różnie na przestrzeni wieków układało. Czyli mówię, tutaj może nie sięgam wcześniej, ale powiedzmy powstanie kościuszkowskie, kolejne powstanie listopadowe, styczniowe, warszawskie, dla mnie to jest jedna klamra, że
Tak. Dokładnie.
kolejne pokolenia podejmują tragiczną walkę, która obraca się przeciwko narodowi polskiemu, a nie dla narodu polskiego. I w tym my mamy też dzisiaj taką fałszywą narrację, że czcimy klęski, tak?
Tak.
A nie czcimy prawdziwych bohaterów i prawdziwe działania typu powstanie wielkopolskie czy powstania śląskie, dzieła, które były twórcze, które służyły narodowi polskiemu i zachowaniu polskiej substancji.
Dzieła nawet.
Więc to jest pierwszy postulat, tak? Czyli no, podjęcie się jakiejś takiej analizy historycznej czy refleksji na temat tych pokoleń, bo mówimy tu o 7 wstecz, żebyśmy prawidłowo dzisiaj umieli analizować sytuację, w której jesteśmy. To jest pierwszy punkt, tak?
Ja tylko przerwę tutaj, bo mówiłem o tym pokoleniu, czy można by z kontekstu tego, co pani mówi, wysnuć wniosek, że żyliśmy w pokoleniu Piłsudskiego, czy tak by można, i że dzisiaj żyjemy w pokoleniu też fałszywie Piłsudskiego?
Proszę. Tak. Dokładnie, tak. Fałszywie, tak. Fałszywie, tak, bo dokładnie, tak.
Bo mówiłem o tych pokoleniach, jak je nazwać. Proszę kontynuować.
Więc to jest pierwszy punkt, tak?
Czyli tutaj ta ogólnie historia Polski. Druga to jest historia dotycząca naszej polityki wschodniej, jako drugi punkt, bo jesteśmy w tej chwili mocno w to uwikłani, czyli Polska i nasza granica wschodnia, bo dzisiaj ona jest mocno zagrożona i tutaj jest rzeczywiście bardzo niebezpieczny moment, w którym jesteśmy, czyli uporządkowanie historii polsko-ukraińskiej.
Tak. O właśnie.
Polsko-ukraińskiej, ponieważ znowu mamy tą fałszywą narrację. Ja obawiam się, że w naszym rządzie jest za silne lobby proukraińskie. Nie chcę tutaj używać nazwisk, ale one są czytelne, prawda? Łącznie z prezydentem, tak? Bo tu mówi się o jego korzeniach.
Tak.
Myślę, że te lobby jest silne. W związku z tym my dzisiaj nie możemy nawet upamiętnić pomordowanych Polaków 11 lipca 1943 roku w sensie przekazu do nowego pokolenia, tak? Bo tylko na prawdzie można budować te relacje. Ja tu może się pochwalę moją taką małą cegiełką. 11 lipca w Gdańsku tego roku upamiętniliśmy tą tragiczną niedzielę, kiedy mordowano Polaków w kościołach na Wołyniu i nie tylko. To jest symbolicznie, mówi się Wołyń, ale rzezie były na większym obszarze i w dłuższym horyzoncie czasowym.
Tak.
Niedaleko kościoła Świętej Brygidy, ja przesłałam tobie, tak? Jest taki obelisk, myślę, że to jest dzieło, tu przyznaję się moje zaniedbanie, księdza Jankowskiego, bo to jest blisko placu, gdzie stał pomnik. I tak się zastanawiałam z moją grupą, <clears throat> mamy takie małe stowarzyszenie suweren.pl, upamiętniliśmy, złożyliśmy wieńce, ja przemówiłam, przypomniałam trochę taki rys historyczny, jest to nagrane, upamiętnienie tych wydarzeń i jako główne przesłanie, że nie zbudujemy dobrych relacji, kiedy te relacje polsko-ukraińskie nie zostaną wyprostowane, tak?
Tak.
Nie zostaną wyprostowane, bo nie można na kłamstwie budować. I oczywiście wyprostowanie to też umożliwienie godziwego pochówku tych, którzy jeszcze leżą w dołach z wapnem, tak? Bo my ciągle mamy wobec nich pewien dług, wobec tych ludzi, którzy zginęli.
Tak.
Czy uważa Pani, że tak jakbyśmy dzisiaj zaapelowali, że powołanie komisji polsko-ukraińskiej do spraw trudnych, tak?
No.
Tylko że boimy się, że to będzie komisja banderowska strony Ukrainy i banderowska strony trzeciej RP, czyli nic to nie będzie. Bo generalnie powinna być powołana komisja do spraw trudnych, to się tak mówi, między dwoma państwami, żeby to wyjawić. Znaczy nie ma takiej komisji chyba z Niemcami, jest tylko z Rosją paradoksalnie.
Niezależna komisja.
Taka komisja jest z Rosją. Nie ma z Niemcami i nie ma, bo dążymy generalnie do pokoju. Oliwa jest miastem pokoju 1660 roku. Oczywiście możemy się liczyć, że dojdzie do wojny, ale wtedy musimy się wiedzieć, jak zachować to, co pani powiedziała, że fałszywa polityka jest matką fałszywej, znaczy fałszywa historia jest matką fałszywej polityki.
No tak, no i...
Znaczy, jeżeli jest fałszywa, to pisał Szujski, to nie nasze słowa są, historyk.
Ale to nawet w życiu prywatnym to
To jest logiczne, tak jeżeli jesteśmy wprowadzeni w błąd, no to pod wpływem tego błędu wyciągamy i działamy według tych fałszywych jakby tutaj przesłanek.
fałszywe wnioski wyciągamy. Przesłanek. Dokładnie.
Więc no, minimum to jest powołanie komisji historycznej, tak, do spraw historii, czyli jakby przedstawienia faktów historycznych, to co my staraliśmy się powiedzieć od czasów Chrobrego, tak, Kijów i tak dalej, i tak dalej, nie licytowanie się, nasz, wasz, Wołyń, znaczy Grody Czerwieńskie, Halicz, Kijów, tylko po prostu fakty, ułożenie faktów i z tych faktów wyciąganie wniosków, bo historia jest przesłanką do analizy i wyciągania wniosków, a nie, że ja tworzę narrację i do tej narracji dopasowuję fakty.
Mhm.
No to jest tragedia wtedy, prawda? To, co oni dzisiaj robią i to, co próbowali inni robić, to znaczy, że jest narracja taka, że Ukraina jest naszym sojusznikiem, a ja się pytam, na jakiej podstawie? No, proste pytanie zadaję.
Dokument.
Na jakiej podstawie jest naszym sojusznikiem? Ktoś powie, no, bo był tam Sahajdaczny, pomagał nam pod Chocimiem. No dobrze, zapisujemy to, tak? To zapisujemy, bo to były wojska do wynajęcia.
Tak, ale przepraszam, że tutaj wejdę w słowo.
Proszę bardzo, kontynuuj, bo przerwaliśmy.
Najbardziej niebezpieczna narracja, jaka dzisiaj jest, wmówiona Polakom, to jest to, że jest sojusznikiem, dlatego że Ukraina walczy za nas. No już najbardziej fałszywa przesłanka, że Ukraina walczy za nas i trudno z takim argumentem polemizować.
Tak, to jest fałszywe
W związku z tym stąd te relacje mają być prawidłowo polsko-ukraińskie, bo oni walczą za nas. To znaczy, że oni oddają życie za nas i my mamy być tą sługą narodu ukraińskiego.
życie za...
To jest bardzo prymitywne, ale bardzo cwane sformułowanie, bo większość nieznających w ogóle historii i relacji ulega tej interpretacji. Dlaczego? Oczywiście to jest
Znaczy nie do końca jest to fałszywe. To jest pewien, to jest sofizmat, w którym jest trochę prawdy, ale jako całość podane, ale całość podane jako błąd.
No, bo to na tym polega, no bo zawsze...
Domyślamy się, że jeżeli chata na wsi ze słomy pali się na skraju, to na drugim skraju, jeżeli nie będziemy je gasić, dotrze za jakiś czas.
No.
No to to jest prawda.
Natomiast nie można powiedzieć, że jeżeli ktoś gasi do końca, że jak ktoś gasi tam i pomaga gaszenie, to na pewno pomaga tej ostatniego, chociaż trochę prawdy w tym jest.
No nie, ja bym się nie zgodziła całkowicie z tym.
Tu możemy polemizować, natomiast...
Dlatego nie. Ja bym tu absolutnie jako historyk zaprotestowała, ponieważ o co chodzi?
No, niech pani uzasadni.
My zapominamy, że jakieś chronologicznie od 1945 roku jakieś były wypracowane zasady pokojowego współistnienia, prawda, w tej części Europy i przecież to, że w 1991 roku Ukraina z Republiki Sowieckiej została państwem neutralnym, było pod pewnymi warunkami to ustalone. Jeżeli teraz te warunki ktoś zmienia, to siłą rzeczy wplątuje też Ukrainę w konflikt z Rosją, bo Rosja wyraźnie określiła pewne warunki. One zostały złamane i dlatego jest ten konflikt. Natomiast ja nie mogę się zgodzić, że zaraz Rosja nas zaatakuje, ponieważ w Gdańsku my jesteśmy blisko granicy rosyjskiej. Blisko granicy. Gdyby Rosja miała chęć, to nam niepotrzebna jest granica z ukraińską, bo mogą nas tu uderzyć, plus przez Białoruś.
Zamiar.
Ja bym podał, jeżeli pani pozwoli, pani Elżbieto, dodam jeszcze argument dla pani, na pani rzecz mocniejszy.
No.
Ja uważam, że przede wszystkim, bo powiedziałem o tym domu i to jest, tutaj jest zawarty też no, o tyle może fałsz, że pytanie, co to za dom, co powinno być dalsze pytania, tak?
Ja nie rozszerzyłam innych wątków. No.
Chodzi o to, że Ukraina weszła w ideologię banderyzmu.
Ale to ja do tego wątku nie doszłam jeszcze.
I właśnie ten ideologia banderyzmu, która jest skierowana przeciwko Rosji, ewidentnie przeciwko Rosji, bo tam na tym Doniecku to był zakaz nawet nauczania po rosyjsku i tak dalej, i tak dalej. Czyli przeciwko Rosji, przeciwko Polsce i przeciwko Żydom. Tak? Te trzy elementy.
Ale to przepraszam, ja tutaj historycznie rozwinę, tak, bo tu emocjonalnie.
Zaraz skończymy. Ja tylko teraz pani dodać. I wtedy, jeżeli Rosja pod tymi, oczywiście możemy się doszukiwać innego dna, ale pod tym, ktoś powie pretekstem, ale z tym motywem, że chce zniszczyć Ukrainę banderowską, tak? Że jej nie podoba się Ukraina banderowska i chce zapewnić większościom, mniejszościom tych ludzi, którzy mieszkają w republikach ługańskiej, donieckiej, jakieś prawa rosyjskie, tak żeby oni nie byli anihilowani, a docelowo eksterminowani, bo wiemy, czym to grozi.
No tam jest 8 milionów Rosjan.
Ukraińska okupacja grozi eksterminacją. W związku z tym ta wojna ma podłoże ideologiczne też, tak? I gdyby Ukraina teraz zrobiła gest i powiedziała, że ona wycofuje się z ideologii banderowskiej, to wybija ten argument Rosji, a tu absolutnie tego nie ma.
Przede wszystkim.
Ukraina chce dalej trwać w ideologii banderowskiej, czyli antyrosyjskiej, antypolskiej i antyżydowskiej i chce odzyskać te tereny. No ale możemy się teraz domyślać, że gdyby odzyskała te tereny To wszystkich, którzy się poddali tej władzy rosyjskiej, będą uznani za kolaborantów i ich eksterminuje.
Wymordują, ale ich wymordują, oczywiście, oczywiście, że tak.
Wszystkich Rosjan wymordują. Więc jeżeli chodzi, dzisiaj czytaliśmy wczoraj, że Rau, którego szanowaliśmy, mówi, że z Blinkenem wczoraj rozmawiał, powiedział, że nasza polityka jest niezmienna i dopóki Rosja się nie wycofa z terenów okupowanych, my będziemy popierać Ukrainę. No to on jakby zapowiada rzeź i mord tych 8 milionów Rosjan, którzy tam są, tak? I w tym, czyli Ministerstwo Spraw Zagranicznych trzeciej RP i cała RP chce brać udział, czyli w mordzie, w eksterminacji Rosjan, na co tutaj wyraźnie powinno być nasze weto. Nie zgadzamy się. W naszym interesie jest, wyraźnie to powiemy, okrojenie Ukrainy, tak z zachodu, jak i wschodu. Tak? Nie po to nasi przodkowie walczyli w Bitwie Warszawskiej i ustalili granicę kompromisową na Zbruczu. Mogliśmy iść dalej, za Mińsk przecież mogliśmy iść. I jeżeli chodzi o Ukrainę, tego się domagamy, bo to wymaga po prostu traktat międzynarodowy.
Przecież Lenin dawał na Mińsk.
Ukraina nie ma żadnych traktatów, nawet z trzecią RP, a trzecia RP nie ma żadnej autoryzacji narodowej, żeby prowadzić taką politykę. Nie ma żadnej autoryzacji. Jedyną autoryzacją, jaką oni się mogą powołać, to te bardzo serdeczne przyjęcie Ukraińców do Polski. To jest jedyna, ale to nie jest jeden do jednego. Nie można powiedzieć, że jeżeli my przyjmujemy Ukraińców i ich dobrze traktujemy, to z automatu jesteśmy masochiści i popieramy banderyzm na Ukrainie. No tu nie ma żadnej logiki, tak?
Tak, ale jeżeli mogę, przepraszam, bo trochę emocje mnie trochę tutaj gonią, bo ja bym, czego się boję bardzo.
Oddajemy głos. Proszę bardzo. To ja pani przerwałem, przepraszam, ale...
My dzisiaj mówimy wojna rosyjsko-ukraińska, co jest fałszywa narracja. I my się wpisujemy w ten przekaz telewizyjny. To nie jest wojna rosyjsko-ukraińska, to jest wojna na terenie Ukrainy, ale trzeba otworzyć atlas współczesny i popatrzeć, że jest dekonstrukcja układu światowego i to jest tylko takie ognisko zapalne, gdzie nie widać bloków, które się starły między sobą, bo zmienia się ten układ duopolu, tak? Wchodzi nowy gracz Chiny i teraz jest kwestia ułożenia się między Stanami Zjednoczonymi i Rosją w kontekście do Chin. I Ameryka, Stany Zjednoczone postanowiły osłabić Rosję, bo ciągle te nasze powstania, które były, to były przeciwko Rosji. To trzeba w tym kontekście historycznym ująć, że teraz tym krajem, który robi za Murzyna, tak jak my kiedyś Polacy, robi Ukraina. Tak?
No tak.
Czyli ją wciągnięto w ten konflikt. Jeżeli historycznie popatrzymy od tej pomarańczowej rewolucji 2004, nie, pomarańczowa, nie, pomarańczowa, nie, Majdan to jest 13-14.
14. Nie? Aha, to pomarańczowy. Nie Majdan, nie Majdan. Tak.
Ja po kobiecemu to powiem. 2004, bo miastem partnerskim Gdańska była Odessa.
Ja byłam w tej Odesie i tam mnie wyprostowano, bo powiem szczerze, jako radna, bo wtedy byłam jeszcze radną, kiedy zaczęła się ta pomarańczowa rewolucja, ja uwierzyłam, że coś się dobrego zadzieje na Ukrainie. I byłam...
6 minut zrobimy dalej.
Tak, przepraszam.
Ale spokojnie, żeby pani tylko...
Tak, mogę? Tak. Bo o co chodzi?
Oczywiście, nie ograniczymy pani.
Bo wydawało mi się rzeczywiście, że ona wyjdzie z tego układu sowieckiego i nawet mówię, tutaj u nas było takie poparcie tej rewolucji pomarańczowej w Gdańsku. Dopiero jak pojechałam do Odessy, zrozumiałam, że to nie jest wcale tak, jak nam to się przedstawia, że właśnie w Odessie Ukrainki mi powiedziały, że mają bardzo silne korzenie z Rosją, w związku z tym ta ściana wschodnia jest antyukraińska, tak? I jest rosyjska. Rosyjska pod względem ekonomicznym, gospodarczym i pod względem kulturowym i językowym. Więc jakby ta Republika Ukraińska, która została jako w 1991 roku utworzona jako państwo, jest sztucznym tworem.
Tak.
Sztucznym tworem pod względem kulturowo-etnicznym, ekonomicznym. I to, jak zrozumiemy, to już wiemy, że na tej bazie ktoś konflikt, będzie robił konflikt.
Będzie robił,
Tak.
wykorzystał.
Wykorzystał. I ja sobie otworzyłam atlas historyczny z okresu Chmielnickiego i proszę Państwa, przeżyłam déjà vu. Układ pomarańczowo-niebiescy to dokładnie tak, jakbyśmy pocięli przez Chmielnickiego. Czyli poparcie dla Juszczenki i pani słynnej Julii jest tym warkoczykiem. Pomarańczowa to była część polska, ta zachodnia. Natomiast niebiescy, prorosyjscy była część wschodnia, która weszła wtedy pod Rosję. Już wtedy ten podział się zachował w 2004. Potem, jak Państwo pamiętają, Ukraińcy, bo my tego nie możemy zrozumieć, wybrali Janukowycza. Czyli jednak nie chcieli, żeby ta zachodnia Ukraina dominowała, czyli ten Banderland, prawda?
Tak.
Czyli znowu niebiescy przejęli władzę.
No tak.
I proszę zwrócić uwagę, dziwnie w 2012 jest piłka kopana.
To przerwa, Iwanko.
Piłka kopana.
Pani Elżbieta, przerwa.
No.